Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest 24 lipiec 2022 rok. Tu sobie zrobiłem odkład z matką zapasową. W sposób, proszę Państwa, bardzo klasyczny. Zobaczę. To odkład bez czerwiu. Ile pszczółek mi w tym odkładzie zostało, a ile poszło. No proszę Państwa, no zostało parę pszczółek, jak Państwo widzicie. Tu dużo pszczółek nie było szczepane. Tu jest matka zaizolowana. Matka zaizolowana, nieunasieniona. Jeszcze ją nie dały rady wygryźć. No to teraz, proszę Państwa, o, tą matkę wypuścimy i zobaczymy, jaka będzie aprobacja tej rodziny. O, widzą Państwo. I teraz ocencie Państwo, czy ta matka będzie przyjęta, czy nie bez tej pszczółki. Co ją czeka? Proszę popatrzeć. O, matka nieunasieniona. Matka nieunasieniona. Proszę Państwa, gdzie ją mam? Gdzie ona jest, ta mateczka? Tu jest ta mateczka. Tak. Matka nieunasieniona. Czy ją rodzina przyjmie, czy zetnie? Tak, jest matka bardzo wygłodniała, ale skoro Prawie tydzień czasu żyła w klateczce. To prawdopodobnie musiała być odżywiana. To jest matka nieunasieniona. Wyczepałem kilka pszczół z innego ula. Następnie to wszystko, proszę Państwa, zaizolowałem w piwnicy zimnej na jedną noc, a na następny wieczór <clears throat> pszczółki wystawiłem. Ta matka jest tutaj. Czy ona będzie przyjęta, czy odrzucona? To jest pytanie. Ten odkład tylko powstał z potrzeby chwili, no że udało mi się pozyskać tą matkę. No raczej no dziwnie się one zachowują, jakby się chciały, proszę Państwa, tak by ją chciały okłębiać. Gdzie ta matka jest? Zaraz, zaraz my tu ją zlokalizujemy. Jest tu matka. A. Jest tu. Jest to matka. Jaki ją los czeka w tej rodzinie? To jest matka nieunasieniona, młoda. No, dziwnie się bardzo zachowuje. Ona już się tak zachowuje, jakby dostała strzała od pszczół. Proszę Państwa, no ciężko mi to wszystko namierzyć jest. Ta matka już wygląda, jakby, proszę Państwa, dostała strzała. Już ją zwinęło. No teraz się znów wyprostowała. Pięknie się teraz prezentuje. Jakby nie było, duża matka. Zaczyna szybko biegać po plastrze. A już ją zgubiłem. Gdzie ona jest? Jest. I znów tak się zachowuje, aby ją chciały okłębić. Jest bez pszczoły No co będzie, to będzie. I proszę Państwa, ten mini odkładzik składam i on będzie zasilony, gdyby matka została przyjęta czerwiem. Po prostu tu jest zrobiona tylko taka, jakby powiedzieć, proszę Państwa, taki punkt zahaczenia. Tak, to jest zrobiony taki punkt zahaczenia. W ogóle ciasta cukrowego, ciasto cukrowo-miodowe z tych upałów zaschło. Jak Państwo widzą, ja jestem elektrykiem. Klateczkę chińską izolacją zaizolowałem. No i teraz <laughs> muszę ten ul poskładać i czekać, proszę Państwa, czy tą matkę przyjmą, czy ją zetną, jak się to w ogóle skończy. Matka ma w tej chwili około tygodnia. Mam nadzieję, to źle wygląda. No, według mnie źle wygląda, że tą matkę raczej zetną, ale z kolei pszczoły młodą matkę lubią przeganiać, żeby ją po prostu ćwiczyć, regenerować, rehabilitować, żeby nabierała kondycji, żeby mogła sobie wcześniej podjąć loty. I proszę Państwa, co będzie dalej? No to czas okaże. W mojej pasiece już są prowadzone próby kliniczne nad łapkami na warozę. W dwóch ulach mam zastawione. Już niedługo się coś ukaże na ten temat na mojej stronie. I tym nagraniem serdecznie się z Państwem żegnam.